Dzień dobry, konferencja Offshore Wind Logistics and Supplies, a ze mną pan Sławomir Michaluk, dyrektor do spraw realizacji projektów offshore w Vestas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wydaje się, że wasz flagowy produkt, czyli ta piętnastomegawatowa turbina, podbija cały rynek offshore i w związku z tym chciałabym, żeby przybliżył pan troszkę historię tego produktu i jakie są dalsze kroki z tym związane.
Można powiedzieć, że mamy duży sukces, jeżeli chodzi o sprzedaż tego produktu. W tym momencie liczymy już dwanaście gigawatów w umowach preferowanego dostawcy. No to jest już ponad osiemset turbin, także, także całkiem sporo, no i dopiero się rozkręcamy. Co do historii produktu, to warto wspomnieć, że proces, taki zaawansowany proces inżynieryjny i projektowania turbiny rozpoczął się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Także tamten rok był, była pełna koncentracja na tematach technicznych. W zeszłym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, wyprodukowaliśmy wszystkie komponenty pierwszej turbiny, prototypu tej turbiny, po czym otrzymaliśmy certyfikat prototypu, który pozwolił nam na zainstalowanie prototypu oraz produkcję energii. Pod koniec zeszłego roku zakończyliśmy instalację pierwszej turbiny piętnastomegawatowej V dwieście trzydzieści sześć w Międzynarodowym Centrum Testowania Turbin w Danii. I przed samym końcem roku zeszłego udało nam się wyprodukować pierwszą kilowatogodzinę. Ten rok także pozwolił na osiągnięcie wielu bardzo ważnych kamieni milowych. Na przykład w kwietniu tego roku turbina osiągnęła swoją pełną moc piętnastu megawatów. Następnie otrzymaliśmy wstępny certyfikat typu produktu. To jest bardzo ważny kamień milowy ze, z, z, w kwestii technicznych. A w ostatnim miesiącu, w sierpniu, nasza turbina pobiła światowy rekord w wyprodukowanej, w największej ilości wyprodukowanej energii przez dwadzieścia cztery godziny z jednej turbiny. Czyli w praktyce ta turbina produkowała dwadzieścia cztery godziny non-stop piętnaście megawatów. Także jesteśmy w dobrym miejscu ze strony technicznej, patrząc na kolejne kroki. Oczywiście koncentracja jest na zakończeniu procesu certyfikacji produktu i otrzymania ostatecznego certyfikatu.
oraz skupienie się na dostawach turbin na pierwsze projekty offshore, których instalacja planowana już jest już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
No właśnie, słowo klucz, dostawy. Jaka jest strategia Vestasa, jeżeli chodzi o inwestycje w Polsce i o współpracę z lokalnym rynkiem?
W Polsce jesteśmy bardzo dumni z tego, że podjęliśmy decyzję o zainwestowaniu w Szczecinie, w, w obiekt ówczesnego S C trzy. Tam planujemy montownię gondoli i piasty, naszej największej turbiny, właśnie tej piętnastomegawatowej. Gondola i piasta to, jeżeli z technicznej strony, jest to serce turbiny. Tam jest właśnie to miejsce, gdzie ten prąd się wytwarza poprzez układ napędowy, łożysk, przekładni, generatorów, transformatorów, przetworników. Także jest to dość zaawansowany komponent, który wymaga wielu prac integracyjnych i, i testów. Te zakłady, w tych zakładach planujemy zatrudnić przynajmniej sześćset pracowników bezpośrednio. Uważamy, że pośrednio wykreujemy ponad kilka tysięcy dodatkowych miejsc pracy poprzez stymulację lokalnego łańcucha dostaw. Te zakłady będą produkować nie tylko na rynek krajowy, ale także na rynek globalny, międzynarodowy. Planujemy otworzyć produkcję już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku.